Takie trochę to popierdolone z tym padnięciem. Powinno być w bazie jakieś czy coś w tym stylu. Najbliższej. Jak to się wchodzi do tej obory jebanej? A jeszcze poszukam, bo tu chyba kurwa jakieś... O. Patrzę, wiosło kurwa. Dobra, chuj tam będę szukał.
Can't wait.
No i co?
If those things come in force again, this straw hut won't last twenty minutes. You did it?
dwieście dwadzieścia minut.
All right. Thanks to you, we might all just make...
Możecie się tam udać, tak?
Okay, you ready to go out there again?
O...
I need you to...
Yes.
Dobra, sprawdzę, sprawdzę.
Take the beach. It's the shortest way.
Dobra, będzie bezpiecznie, kurwa. Zajebie każdego. Zlikwiduj wszystkich nieumarłych. Ty co?
This is the end of days.
Ty, ty, ty. A, jeszcze twoje zadanie nie zrobiłem tam. Znajdź jakąś dziwkę.
I worry we don't have much time.
Dobra, idziemy tam na razie. Biegnijmy, biegniemy. O! Przyda się wiosło. Wiecie, tu broń się szybko zużywa dosyć. Trochę się przecina, bo odkrywam nowe tereny.
Do you believe this shit?
No i swoją drogą też trochę nagrywam, więc też idzie to. Więc procesor dostaje w pizdę. Proste, kurwa. O, kurwa, co za gra. Widzicie, jak się przycina? Tylko tereny się wczytują. Jak Crysis kiedyś, kurwa. O, chodź ty, kurwa, śmieciarz, śmieciarko. Patrzcie, jak się tnie, kurwa, mać. Dacie wiarę? Możesz, kurwa, wasza mać. Co za chuj z tą grą się dzieje. No bez jaj, kurwa.
Something good in here?
To chyba... Założę się, że tutaj coś mu nie odpowiada. Kurwa mać. No bez jaj, kurwa. Widzicie, jaka gra opierdliwa? Jak na złość robi. No żeż kurwa, uspokój się jebana. Poczekajcie, muszę... Kurwa, coś wyłączyć na razie. Dobra, teraz może będzie lepiej. Kurwa, zaraz mnie krew zaleje. Dobra, pierdolę i tam sprawdzać, tam jakieś kurwa zdebugowane miejsce jest. Widzicie, jaka gra jest zdebugowana? Trochę. Już chyba przepełniony jestem. Jest w pobliżu, można dołączyć. A co mi to chuj obchodzi? Chcę dołączę. Kto ju? Kto ju, kurwa? A, tych kurwa zlikwidować.
To łatwe, kurwa. By, by, kurwa. Zdechłaś, śmieciarzu jebana. A tutaj. W łeb, szmato. Paki pudzian, kurwa. Widzicie?
Man, this goddamn thing is in pieces.
No. Złożył się, kurwiszon. Ty co? O. Dobra, kurwa, żyj to. Jeszcze z łopaty chcesz? Znaczy z, wio- z siodła? Znaczy z... Co to jest w... Te, kurwa, łopata. Do pływania.
Oh, fuck. Fuck.
Wiosło, o.
Jesus Christ. If you hadn't come along.
Kurwa, kurwa, tak.
You want to come with me? I'm gathering any supplies I can find at the water sports rental kiosk. Maybe you'll find something that'll come in handy.
Dobra, sam wiem, gdzie ta twoja jebana, kurwa, kanciapa pierdolona. Woda, woda. Kurwa, święcona mać. Fakty jakieś, kurwa. Jakieś...
There's a table inside you can use to repair your weapons.
Dobra, tam pierdol, pierdol. Posłucham.
Well, what do we got here?
Nie, to drzwi zamknę te, bo tu kurwa jeszcze te zombie jebane wejdą. To, bo podobno respią się, czy coś w tym stylu. Więc kurwa trzeba być na tym. Trochę mi Stalkera ta gra przypomina swoją drogą. Możesz kurwa, kurwica mnie zaraz jebnie z tym przecinaniem się. Kurwa mać. Nóż. Łom. Co tu dobre jest? Męczący nóż, nóż nurkowy. Nie, kurwa, zbieramy kasę na razie. Dobra, pierdol się, kurwa. Ja pierdolę, no bez jaj.
Take whatever you want.
Wiecie co?
I have to get some rest. I'll rest up and then head out to meet my wife.
Chwi- chwila, poczekaj ta.